W Urzędzie Miasta w Zakopanem odbyło się uroczyste przekazanie przez marszałka województwa małopolskiego umowy na rewitalizację Górnej Równi Krupowej oraz modernizację stadionu miejskiego. Ta umowa to wypełnienie tych celów, które mój zarząd skutecznie realizuje, podkreśla marszałek Witold Kozłowski.
Bardzo ciekawa inwestycja, potrzebna i od wielu lat były czynione próby, żeby to uruchomić. No myśmy skutecznie do tego doprowadzili. Ja nie oceniam poprzedników moich, bo to nie o to chodzi, po prostu no, realizujemy to w sposób widoczny, bo już środki finansowe są na to.
Projekt pod nazwą Rewaloryzacja miejskich terenów zielonych w Zakopanem to duże przedsięwzięcie obejmujące Równię Krupową Górną, ale też przebudowę, modernizację stadionu sportowego przy ulicy Orkana, a Urząd Marszałkowski chętnie takie inwestycje wspiera, mówi Leszek Dorula, burmistrz Zakopanego.
Jest pieniążki na to i to jest dzięki właśnie i marszałkowi, i rządowi, ale też i środkom unijnym, że takie trudne tematy, które też próbowano je rozwiązać w Zakopanem, chociażby średnie skocznie, chociażby trasy narciarskie, a w tym momencie przecież również hala, o której się mówi od lat, od lat, jest w tym momencie również na etapie realizacji. Więc te najtrudniejsze tematy, które w zasadzie przecież miasta nigdy by nie było stać, a również COS miał problemy, żeby to zrealizować, to właśnie w tych ostatnich latach to jest wszystko realizowane. I to jest dzięki dobrej relacji między ludźmi, bym powiedział, którzy reprezentują samorządy, ale też i reprezentują rząd.
Łączny koszt realizacji projektu to 23 miliony złotych, z czego dofinansowanie ze środków pochodzących spoza budżetu miasta to około 13 milionów złotych.